Witajcie kochani na Tarot Esme. Przed nami czytanie tarota dla numerologicznych dziewiątek, które weszły od piętnastego września tego roku w ósmy rok cyklu osobistego i popatrzymy, jakie tutaj karty pokażą się dla Was na ten najbliższy rok. Rok ósemki to jest, można powiedzieć, czas sukcesów. Oczywiście bardzo wiele tutaj zależy od tego, w jaki sposób, jak funkcjonowaliśmy, jak pracowaliśmy, co wynika właśnie z tych wysiłków podjętych wcześniej przez ostatnie lata, też oczywiście podjętych odpowiednio decyzji, to właśnie w ósemce przychodzi ten czas żniw. Jest to właśnie taka, można powiedzieć, karma, prawda, która przychodzi i możemy ją odbierać. Więc w zależności od tego, jak pracowaliśmy, to to otrzymujemy. Ale jest to też bardzo dobry rok na naukę i nad już panowanie nad materią. Myślę, że ważną rzeczą tutaj jest, żeby zwrócić uwagę na równowagę w tym roku. Rok ósemki jest takim złapaniem takiej równowagi na tyle, żeby mocno stać na ziemi, żeby tutaj ta energia, która, którą zyskujemy dzięki równowadze, mogła wspierać to wszystko, co chcemy zrobić. Więc jest to dobry rok na wszelkiego rodzaju inwestycje, na robienie interesów, ale też bardzo ważna rzecz jest to też rok no, karmy w tym sensie, że, musi, że, że po prostu trzeba być tutaj bardzo uczciwym, trzeba bardzo patrzeć na to, co się robi, jak się postępuje, skąd nasze motywacje wynikają do działania. Więc tu ta prawda jest bardzo, bardzo ważna w tym roku. No i też jest to też rok prestiżu w pewnym sensie, prawda? Więc wiele osób może właśnie mieć różnego rodzaju awanse. Tutaj też niektóre dziewiątki w tym roku mogą stać się autorytetami dla innych. Jak najbardziej. Też dobrze jest w tym roku, w roku ósemki zbierać wokół siebie osoby, które będą tworzyć zespół jakiś konkretny. Więc dobry czas na budowanie firmy na przykład, albo na jakieś, też tutaj mogą być sprawy, sprawy związane z codziennym życiem. Przecież nie musi to być od razu firma, ale też może, mogą być jakieś grupy, które wśród, którym, wśród których będzie błyszczeć właśnie dziewiątka numerologiczna. W każdym razie bardzo dobry rok na wszelkiego rodzaju inwestycje, wszelkiego rodzaju sprawy związane z materią. Oczywiście też tutaj wspomniałam już o poczuciu równowagi, ale ważną rzeczą jest, żeby, żeby ta równowaga między była duchem a materią. Właśnie tego typu złapanie równowagi może przynieść rozwój, nie tylko ten duchowy, również też oświecenie, ale też całościowy rozwój. Patrząc już, no bo człowiek jest istotą zbudowaną z wielu energii, prawda? To nie jest tylko materia, chociaż wiele osób tak myśli, że może, że właśnie są tylko tym ciałem, prawda? A to, a to nie jest, a, a to nie jest do końca tak, więc ta, ten zbudowanie tego całego um, takiego obrazu, można powiedzieć, człowieka, no można, można to nazwać całokształtem, w prawdzie, w miłości, to będzie przynosiło największe korzyści i wtedy będzie tak zwane, ja, ja to nazywam prowadzenie, które będzie tak jakby udostępniało te sukcesy, te wszystkie zyski, to powodzenie materialne, ten prestiż, autorytet, autorytet, prawda, i wszelkiego rodzaju inwestycje i tak dalej. To wszystko tutaj też właśnie dzięki temu będzie. No dobra, kochani, tytułem wstępu tyle, a zobaczmy, co, co pokażą karty dla dziewiątek. Proszę, by nasze wyższe ja nieustannie nas prowadziły zgodnie z naszym najwyższym dobrem. Talia, tarot mistycznych chwil. Jak zwykle, kochani, wszelkie sprawy y, związane y, z nazwą kart i tak dalej, y, wszystkie y, jakieś linki, y, informacje, wszystko znajdziecie w, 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 w opisie do filmu, więc zajrzyjcie sobie. Tam, no mam nadzieję, że znajdziecie wartościowe też rzeczy. Dobra. Dziewiątki, kochane. Co dla Was? Jakie energie, jakie potencjały dla dziewiątek na ósmy rok cyklu osobistego? Co dla dziewiątek, które weszły teraz w ósmy rok cyklu osobistego?
Główna energia roku. Karta śmierci. Ok. Wyzwanie roku. Czwórka denarów. Błogosławieństwo roku. Siódemka kielichów. Co będzie wspierać Was? Osiem mieczy. Co może blokować? Siedem buław. Rezultat rada. Cesarzowa. Ok. I teraz jeszcze patrzymy dar od aniołów. Jaki jest tutaj dar od aniołów dla dziewiątek numerologicznych na pobyt w roku ósemki. Równowaga. No to to jest to, o czym mówiłam we wstępie, że ta równowaga tutaj jest bardzo, bardzo dobra i konieczna wręcz. To jest właśnie złapanie tej równowagi. Wtedy z góry nam sypią. Jak ta równowaga jest, to tak jak mówiłam, wtedy jest ten odpowiedni przepływ i przychodzi do nas to wszystko, co najlepsze. Więc tu y, ważna, ważna rzecz. Można by powiedzieć, że tutaj y, ta strona, niech to będzie y, właśnie ta duchowość, a ta strona niech będzie materia i to wszystko właśnie musi być w tej równowadze. Y, Jednocześnie dzięki temu stoi się właśnie mocno na ziemi, gdy ta równowaga jest. Przeczytajmy jeszcze znaczenie tej karty. Potrzebujemy więcej równowagi w naszym życiu. Idźmy za głosem swojego serca, które zawsze powie, co jest naprawdę ważne. Nie wahajmy się zmieniać planu swojej pracy, ponieważ równowaga prowadzi do szczęścia. Nawet najmniejsze ziarnko piasku i powiew wiatru ma wpływ na resztę istnienia. Wszystkie elementy wszechświata znajdują się w doskonałej równowadze. Ile razy zabrakło nam czasu na rozmowę ze swoimi ukochanymi? Nic nie jest ważniejsze od naszej rodziny i bliskich. Równowaga prowadzi do jedności z całym wszechświatem. Jesteśmy wolni, kiedy żyjemy w stanie równowagi. Podzielmy swój czas tak, aby wszystkie elementy wzajemnie się równoważyły. Pośpiech jest niepotrzebnym ograniczeniem, które sobie sami narzucamy i dopiero gdy efekty pośpiechu są widoczne, zaczynamy to rozumieć. Nie marnujmy swojego czasu na pośpiech. Afirmacja. Jesteśmy w równowadze z całym światem. Każda nasza myśl i działanie tworzy równowagę.
Czyli jestem w równowadze z całym światem. Każda moja myśl i działanie tworzy równowagę. To jest, kochani, afirmacja, którą warto sobie zapisać, którą warto w, w czasie ósemki mieć gdzieś przypiętą na oku, <laughs> po prostu gdzieś tak, żeby, żeby wzrok ją napotykał i sobie czytać, wprowadzając ten wzorzec jako pozytywny do swojej przestrzeni. Myślę, że ta energia równowagi dla wielu osób, ona się może w różny sposób przejawiać. Może być też taka, taka potrzeba na przykład zrównoważenia różnych spraw, które są w nadmiarze albo w niedomiarze w waszym życiu. Zakończenia różnego rodzaju sytuacji, historii, które przeważają i burzą tę równowagę. Z drugiej strony tak jakby dołożenia tego wszystkiego, czego brakuje. To, co gdzieś jest w tym niedomiarze. Więc też na to zwróćcie uwagę. Myślę, że to może być bardzo, bardzo dobry rok na zrównoważenie tego wszystkiego. Tu y, główną energią tego roku jest karta śmierci. Bardzo y, energia taka mocno transformująca. Mogłaby się wydawać tutaj zaskakująca, ale właśnie po energii śmierci, w momencie, gdy dokonujemy pewnych wyborów, y, gdy przechodzi, przejdzie, przechodzi ten proces transformacji, to właśnie następuje umiarkowanie tak zwane. Kolejną kartą, czternastą, jest umiarkowanie, czyli też między innymi równowaga, między innymi. Ale y, myślę, że y, ta karta sprawiedliwości, przepraszam, karta śmierci, y, bo myślałam teraz jeszcze o karcie sprawiedliwości, która też właśnie, no jak, jako ósemka, prawda, jako w niektórych taliach jest to ósemka, a w niektórych jedenastka, ale właśnie też tutaj z tą, z tą energią równowagi jest związana. Jeśli chodzi o kartę śmierci jako główną energię roku, to ósemka w tym roku może przynosić dziewiątkom taki trochę też wstęp do roku dziewiątki, prawda, który będzie kolejnym rokiem za rok od początku września mniej więcej, gdzieś na początku września będzie nów, od którego zacznie się nowy rok. Ale myślę też, że ta karta śmierci, ona może mówić, że wiele dziewiątek jako takie energie dosyć wysokie, no bo to są dziewiątki, prawda, tu mają szansę na przejście właśnie jakiejś takiej transformacji związanej z waszym podejściem w ogóle do, do materii, do y, spraw, y, wszelkich spraw właśnie finansowych, zawodowych, y, do równowagi też. Wszystkiego, to, wszystkiego tego, co jest dla was też wartością.
Do podejścia też do, do tego, jak wygląda zdrowie w ogóle też. To może być taka transformacja na wielu poziomach potrzebna do tego, żeby ta równowaga po prostu była, żeby ona nastała, żebyście mogli twardo stanąć na ziemi, ale nie, nie mówię tutaj twardo na takiej zasadzie, że już nie macie w ogóle połączenia właśnie z duchowością. Nie, to właśnie twardo stanąć na ziemi, to znaczy zrozumieć, co to znaczy być człowiekiem, czyli tą całością. Czyli człowiek w po- połączeniu, w równowadze właśnie z tą materialną stroną i ze stroną duchową. Tak naprawdę, kochani, tutaj tym, co łączy obie te energie, jest zawsze serce, zawsze jest miłość. Więc patrząc przez serce, najwięcej uzyskacie. I ta transformacja tutaj też może przebiegać z sercem. Może, znaczy musi przebiegać z sercem, ale też ważną rzeczą, jeśli chodzi o energię karty śmierci w roku ósemki, może być taka potrzeba zakończenia dotychczasowej formy funkcjonowania, czy w pracy, czy w jakichś relacjach, po to, żeby właśnie wyjść do góry, po to, żeby złapać tę lepszą karmę, po to, żeby po prostu pozwolić sobie na dostęp do tego tak zwanego większego dobra w waszym życiu. Więc czasami za tym też musi iść jakaś transformacja. Tak to się tutaj to pokazuje. Może to być też wynikiem waszych przemyśleń w poprzednim roku, w roku siódemki, gdzie wiele rzeczy mogło właśnie zostać przemyślane i już ta transformacja gdzieś tam się zaczęła. W tym roku będzie ta transformacja kontynuowana, jednocześnie w, w takim ukierunkowaniu właśnie na, na, na zrównoważenie. Okej, no dobrze, wyzwanie roku. No i tutaj mamy czwórkę denarów. Czwóreczka denarów jako wyzwanie z jednej strony będzie mówiła: skup się na sobie, zadbaj o siebie, zatroszcz się o siebie odpowiednio. Tu ta równowaga też może mieć wiele wspólnego z tym, co czytaliśmy tutaj w, w karcie anielskiej równowagi, gdzie była mowa o tej równowadze w rodzinie też, prawda? Czy, czy właśnie z, ile razy właśnie zabrakło nam czasu na rozmowę z naszymi ukochanymi, prawda? Więc to też tutaj skupienie się na, na sprawach domu, ale też ważną rzeczą jest w czwórce denarów skupienie się na swoich finansach, na swoich interesach, na y, wszystkim tym, co dla was stanowi wartość. Między innymi też na waszym zdrowiu. Tutaj chodzi właśnie o, y, o, to, o, o to, że, że, żeby zadbać o to, zabezpieczyć to wszystko, tak żeby czuć, że nic wam nie ucieka. Też tutaj zwrócić uwagę na przykład dla dziewiątek, które mają lekką rękę do wydawania pieniędzy, to w czwórce denarów wyzwaniem dla was będzie właśnie no, takie właśnie zwrócenie uwagi na jakiś taki, na, na, właśnie na tę rozrzutność i opanowanie tego. To może być dla was też takim wyzwaniem, żeby skupić się, żeby inwestować bardziej tutaj w siebie, mniej w takie jakieś przyjemności, w takie rzeczy, które nie są potrzebne do końca, które są wynikiem takiego chcieństwa. Więc też tu warto na to zwrócić uwagę. Kolejna rzecz, co jest błogosławieństwem roku? No i tutaj, kochani, macie siódemkę kielichów. To jest y, ciekawa rzecz, bo tu mamy takie mocne, prawda, y, stanie na, na ziemi, tutaj ta równowaga, budowanie równowagi, tutaj też skup się na sobie, na swoim domu, na tych najważniejszych y, rzeczach, a tutaj siódemka kielichów, która jest y, o tyle y, delikatna w swojej energii, o ile też czasami taka złudna, prawda? Więc myślę, że skoro to się pojawia jako błogosławieństwo dla was, kochane dziewiątki, to jest to taki czas, gdzie z takiego piedestału, na którym będziecie stały trochę też, bo ta ósemka będzie wam przynosiła też sukcesy, prawda? Będziecie mogły pomyśleć sobie, że to nie koniec, że to jest tylko kolejny zdobyty szczyt, prawda? Że tu mogę marzyć więcej, sięgać po kolejną z gwiazd, prawda? To jest tutaj taka energia, no powiedziałabym, jako właśnie to błogosławieństwo, to takie odważenie się, żeby zobaczyć więcej, żeby wyjść poza jakieś ramy, które do tej pory były, że mogę tylko to, to, to i to, a reszta to już w ogóle nie do pomyślenia. No to właśnie w tym roku będzie do pomyślenia. To jest właśnie wasze takie błogosławieństwo. No i dodatkowo też ta karta jako błogosławieństwo będzie mówiła, że wiele waszych marzeń, takich właśnie pomyślanych, może się spełniać za chwilę wręcz. W ósemce jest to bardzo możliwe, bo się manifestuje karmicznie wszystko. Więc jeżeli tylko będzie wolna droga do tego, jeżeli te marzenia będą snute tak prosto z serca, prawda? Jeżeli będzie to szło z waszej jaźni gdzieś głęboko, to manifestacja może być bardzo szybko. Więc też na to zwróćcie uwagę. Co będzie was wspierać w tym roku? Co będzie wam pomagać? No i tutaj jest y, ósemka mieczy.
Ósemeczka mieczy na tej pozycji będzie wspierać Was w taki sposób, że pozwoli Wam zauważyć, że klatka nie istnieje, że nie ma klatki. Tak jak tutaj ten anioł. On tutaj, stoi, on, on tutaj w zasadzie można powiedzieć, że sobie tak dobrowolnie usiadł w tej klatce, bo klatka jest otwarta, mógłby wyjść. Ale w momencie, gdy sobie by uświadomił, że klatki w ogóle nie ma, że to jest tylko, że to jest tylko myśl, no to kochani, jest zupełnie inna historia, prawda? Tutaj też warto, żeby, żeby mieć taką świadomość, żeby nie odcinać się od swego serca, żeby nie zostawać tylko w głowie, w myślach. Wiecie, no umysł jest dobrym sługą, ale beznadziejnym władcą. I o tym też trzeba pamiętać, żeby nie, żeby nie mieć takiej świadomości, nie wchodzić w taką świadomość, że jestem swoimi myślami. To jest nieprawda. Myśli to są jak fale, które przyciągamy. Tak naprawdę one się, one się tworzą z tego, na co pozwalamy, więc nie można pozwalać, żeby, ogie, żeby ogon psem kręcił. <laughs> Także tutaj ten umysł uda Wam się w tym roku pełnym energii, pełnym odwagi właśnie, z rozpędu gdzieś podporządkować sobie, zrównoważyć. Aniołowie też Wam w tym wszystkim będą pomagać, prawda? Myślenie, kochani, jest pięknym narzędziem, ale wtedy, gdy właśnie wypływa z serca, a gdy jest tylko takim wypuszczonym gdzieś bez dotyku serca, taką energią wypuszczoną bez, bez dotyku serca, to niestety wprowadzi najczęściej do lęków, do myślenia o ograniczeniach, do skupiania się na ograniczeniach. I, no i niestety wtedy nie przynosi dobrych efektów. Tu mam takie poczucie, że właśnie uda Wam się w tym roku zrównoważyć wszelkie sytuacje, które do tej pory mogły mieć miejsce, jakieś sprawy lękowe, jakieś też, też przekonania odnośnie tego, bo też czasami rośnimy, rośniemy w rodzinach, które, w których słyszymy różne zdania, które się stają naszymi też przekonaniami, więc też tutaj może być zmiana przekonań y, związanych y, z, z, z właśnie, jak to się mówi, wypitych z, mle, z mlekiem matki. I to mogą być różne przekonania, od nawet najgłupszych powiedzonek typu, że nie dla psa kiełbasa, albo inni to zawsze mają, a ja nie, prawda, że ktoś się urodził w lepszej rodzinie, to jemu się należy taka krew, taka krew, taki kolor skóry, taki. Tutaj można tutaj brnąć w porównania w nieskończoność. A szansą tutaj, wynikającą z tej karty, jest w roku ósemki u Was właśnie zrozumienie, że nie ma żadnych klatek, że nie ma żadnych ograniczeń, że jest tylko, jesteś tylko ty i twój duch, czyli ty po prostu. I możesz wszystko. I to jest najważniejsze.
A co zatem was może blokować? No i tutaj jest odwrotna sytuacja. Tutaj może być takie jakieś wewnętrzne, tradycyjne bronienie tego. Może ono wynikać też z otoczenia. Może to, co wy będziecie mówić, gdzieś tam w jakiś przedstawiać wśród rodziny, bliskich, jakieś swoje zdanie na jakiś temat już po, już po tej transformacji, już po zmianie, to już może to być właśnie zrozumiane w jakiś taki sposób przez innych konfrontacyjny, na takiej zasadzie, że już nie jesteś nasz na przykład, albo że coś tam, że, od, od, że no nie wiem, no w każdym razie tutaj może być taka sytuacja jakiegoś takiego rodzaju oddzielenia i y, niezrozumienia tego. Może też tak być, że to ty, w, tworząc już nową energię wokół siebie, y, tę nową równowagę wokół siebie, będziesz musiał też bronić, by nikt nie wrzucał do twojego ogródka jakichś, wiecie, no, zgniłych żab po prostu, y, które zamiast ciebie wspierać będą, będą tworzyły właśnie takie negatywne energie. Więc tu mamy symbol kraty, klatki i tutaj mamy symbol klatki. Kwestia, po której stronie klatki staniesz. Tfu, inaczej. Świadomości <laughs> tego, że, że, że nie ma tej klatki. To jest właśnie, to jest właśnie ta energia. Jeżeli będzie to taka sytuacja, że to inne osoby mogą w stosunku do was mówić, ach, to dziewiąteczka się tutaj wywyższa, albo dziewiąteczka myśli, że wszystkie rozumy pozjadała, albo że coś wie. Wyślij, wyślij światło i miłość i zostaw, zapomnij. Nie wchodź w, w jakieś rozmowy, nie, na siłę nikogo nie przekonuj, nic nie rób tutaj w tym kierunku, nic takiego. Otwieraj się przede wszystkim na to, by ta równowaga w tobie, po prostu dopilnuj tego, żeby ona się, żeby ona była cały czas. Żeby nie było takiego, wiecie, chybotania tutaj, prawda? Żeby, żeby gdzieś tam w jakiś sposób ciebie nie zarzucało. To jest tutaj w tym roku najważniejsze. Gdy będzie ta równowaga, to zysk będzie. Tutaj tak jak ten anioł właśnie złoty, z, z bana tutaj złoto wylewa na, dla tych, dla tych ludzi, prawda? Więc ważną rzeczą jest, by w tej równowadze wytrwać w tym roku. No i kochani, rezultat, rada, energia cesarzowej. Czyli samo się tutaj będzie działo, samo będzie się tutaj dla was, kochani, układało wszystko, można powiedzieć, bo cesarzowa po prostu jest, ta energia kreatywności jest nieustanna. To jest tak jak natura, która rodzi, rodzi, rodzi cały czas, prawda? Więc to jest to taki właśnie uzyskanie tego dostępu do, do najwyższego dobra. To jest uświadomienie sobie, że ten czas żniw, ten czas dobrobytu jest właśnie, jest, że, że po prostu jesteście w tym przepływie.
Tutaj właśnie ważną, bardzo ważną rzeczą, i to sobie zapamiętajcie, że, że w tym roku dobrobyt, sukces, awans, żniwa związane są z równowagą ducha i materii. Oczywiście ta równowaga przebiega na poziomie serca. Także to jest tutaj, myślę, taka najważniejsza energia, która wynika dla Was z tego roku ósemki. Działajcie w tej równowadze, ale już patrzcie dalej, patrzcie w gwiazdy, patrzcie, że te góry, które zdobywacie teraz, nie są ostatnie, że są kolejne, kolejne, że możecie więcej i więcej, więcej zdobyć, ale też więcej odkryć, bo ta, ta energia duchowa to jest odkrywanie, to jest nieustanne odkrywanie, nieustanne poszerzanie swojej świadomości, które nigdy się nie kończy, bo to, co odkrywamy, jest nieskończone. Kochani, dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Mam nadzieję, że coś tutaj z Wami zarezonowało. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia w innych czytaniach. Trzymajcie się ciepło, dziewiątki. Pa, pa!